Witam jeszcze raz. E, zaczniemy sobie tutaj taki mini live trading pod indykatory. Mm, Postaramy się może coś e, tutaj na live rozegrać, e, ewentualnie odpowiem na jakieś e, pytania, mm, które się, mam nadzieję, w międzyczasie pojawią. E, No i sobie myślę, że zaczniemy od przeglądu e, wykresu Bitcoina. E, Jak sobie zobaczymy tutaj z niższych timeframe'ów, no to e, mamy tutaj takie mini wzrosty niedzielne, niedziela wieczór. E, Myślę, że to dobry początek na rozpoczęcie tygodnia mm, z jakimś tam e, ciekawym wolumenem. Mm, Jak można zauważyć, e, dostaliśmy tutaj e, sygnał na longa, który pokrył się z metodą tutaj potwierdzeń. Mianowicie mieliśmy zielony trend, zieloną świeczkę, zielony sygnał i tutaj można potwierdzić z indykatora numer dwa mm, zieloną deltę long short i, i money flow, e, więc również na zielono, tak? E, Kilka potwierdzeń. E, Można było tutaj pozycję łapać. Ja sobie dzisiaj trading e, odpuściłem, wolałem odpocząć, ale e, można by było tutaj tą pozycję bezproblemowo złapać e, gdzieś w ten sposób. No i take profit oczywiście gdzie byśmy chcieli. Stop loss pod bandę zieloną. No już take profit to najlepiej sobie Fibonacci wyznaczyć i, i wtedy byśmy mieli najlepszy przegląd e, tego, gdzie można by było te wzrosty pociągnąć. Mm, No i tak, no tutaj można było się fajnie załapać. Dostaliśmy tutaj czerwony diament, e, małą korektę, więc e, teoretycznie można by było powiedzieć, e, że, e, że mamy tutaj to e, wypełnione, no ale zobaczmy, co tutaj e, dalej wykombinują. E, Czy rozciągnąłbym tutaj e, te Fibonacci e, tak, żeby pokazać? Tak, mogę rozciągnąć. Myślę, że jakbyśmy sobie e, złapali odtąd dotąd, złączyli targety, no to idealnie tutaj widać te targety e, pod pozycję, jakie można by było wciągnąć i widać, że tutaj jeden dwa siedem dwa zostało świetnie wypełnione. <clears throat> E, Więc no tutaj, jeśli byśmy weszli stop loss pod bandę i take profit do jeden dwa siedem dwa, no to idealnie e, risk to reward ratio pięć siedemdziesiąt trzy, więc myślę, że super trade.
No. E, czy z wyższych osi tutaj coś mogliśmy zauważyć? Również mieliśmy tutaj zieloną kropkę. Mm, trochę wcześniej. E, zielona kropka, no tutaj kolor świec e, teoretycznie niedźwiedzi, ale mieliśmy potwierdzenie z indykatora numer dwa, mm, również zielony trend, więc no można było również tutaj z tej kropki pozycję rozegrać i analogicznie tak samo sobie Fibo rozciągnąć e, w ten sposób, tak? Nawet tak. I tutaj pięknie mam uzupełniony ten, ten, ten target. Tylko że tutaj już, jeśli chcielibyśmy dawać e, stop lossa e, pod zieloną bandę, no to to już te risk, risk to reward ratio wynosiłoby dwa do jednego. Co i tak nie jest najgorszym wynikiem. Rozgrywaliście dzisiaj longi na Bitcoinie? Czy też bez pozycji? Tam coś tam weszło. No ja e, longa na X R P grałem. Tutaj też można było sygnał łapać. Ja akurat łapałem e, tam ze swojej analizy na Handel Pro, którą wrzucałem. E, no ale tutaj mamy, mm, że tak powiem, niezły no trade zone. E, nie wygląda to ciekawie, no bo widać, że tutaj indykator się myli. E, choć bym tak powiedział, no e, więcej pomyłek niż zazwyczaj na pewno. E, ja bym tutaj w tej strefie wstrzymywał się z trade'ami, no bo nie wiadomo tutaj, co wykombinują. Równie dobrze mogą skoczyć sobie po ten liquidity zone albo po ten szereg likwidacji. Tutaj bym się póki co z decyzją wstrzymywał, bo nie wiemy, w którym kierunku pójdą. Dobrze nam tutaj pokazuje indykator numer trzy, że znajdujemy się w takim bardzo ciasnym range'u, tutaj pomiędzy tym oporem a wsparciem, i myślę, że póki nie zobaczymy jakiejś reakcji typu wybicia retestu i wybicia oporu lub wybicia wsparcia, no to nie będziemy mieli tutaj określonego trendu ruchu, tylko będziemy się tutaj konsolidować między tymi dwoma wsparciami i oporami. Więc no, trzeba obserwować tutaj najlepiej na time frame jednogodzinnym, jak tutaj się potoczy wybicie z tych poziomów, no bo kiedyś będą musieli to zrobić i wtedy po prostu na reteście grać sobie shorta, jeśli będzie wystarczająca ilość potwierdzeń, lub longa oczywiście. O.
Co do Ethereum, no to podobnie jak Bitcoin, z godzinówki mieliśmy fajny sygnał, no tutaj było więcej potwierdzeń, bo jeszcze świeca była koloru zielonego, trend również był zielony, tutaj potwierdzenie, więc no idealnie. Z niższych timeframe'ów też było tutaj sygnały na longi widać. Było to bardziej pomieszane, bo tu mieliśmy czysty sygnał pod longa. Tutaj też ładnie strefę zebraliśmy, no ale już tutaj, tutaj mieliśmy mały wylew i takie minimalne ruchy po sygnałach. Nie można powiedzieć, że one były błędne, no bo jednak ruchy były po nich, no ale nie były to na pewno takie, jakie by nas interesowały. No teraz również bym się wstrzymywał z podjęciem decyzji, no bo tu mieliśmy X-a manipulacyjnego, sygnał na shorta, lekki spadek i znowu wybicie, więc tu równie dobrze moglibyśmy podbić i zebrać tego knota. Siema, bo trzeba tutaj obserwować i, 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 i uważać. Ja bym, y, najlepszym rozwiązaniem by było po prostu wstrzymanie się z decyzjami y, do poniedziałku, przynajmniej myślę do y, sesji amerykańskiej, aby jakoś tam się ten trend rynku ułożył. Są jakieś coiny, na które byście chcieli, żebym zerknął tutaj yy, z indykatora? Może czemuś się przyglądacie, ale nie jesteście pewni. Tu jeszcze jak sobie zobaczymy, no to na Ethereum fajny sygnał był tutaj z czwórki mm, na longa. Mieliśmy tutaj e, też analogicznie kilka potwierdzeń. Sygnał, e, kolor świec, który był jasno-szary. Tutaj przełamanie e, nad wartość zero, delta long short, money flow również zielone, pyk. E, no trendline niestety nie, ale mieliśmy tutaj odbitkę. No i widać, że większość likwidacji znajduje się u góry, więc to mogłoby być czwarte potwierdzenie. Poza tym tutaj, nie, no tutaj byśmy tego już nie zaliczyli, jeśli chodzi o trend. Tu się trochę później pojawiło. E, dobra, Fantom.
No na Fantomie jak sobie zerkniemy, no to tutaj ładnie dwa ostatnie sygnały z godzinówki podziałały. Tutaj mieliśmy pierwszy sygnał pod shorta i, i piękną korektę od tego sygnału aż do zielonej bandy, sześć procent w dół, więc super sygnał. Lekka, lekkie osadzenie się na bandzie, wybicie tutaj, no takie niepewne świece, no i sygnał pod longa, zielona świeca, tutaj przełamanie delty long short, żółty trend i pięknie wybiliśmy w ostatnich godzinach w górę aż osiem procent bazówki. I tutaj również można było sobie wyznaczyć lokalny target lub po prostu rozegrać to w sposób tradycyjny od bandy do bandy. I też byśmy mieli risk reward ratio dwa do jednego. Na ten moment wygląda to byczo. Te ostatnie trzy godziny układają nam się byczo. Pytanie, co tutaj zrobią z tą obecną godzinówką. Zostało piętnaście minut zamknięcia. Mm. Zobaczymy, czy to zgaszą, czy, czy, czy będą kontynuować ruch, żeby zebrać gdzieś te likwidacje, albo pójście po ten lokalny opór. Ten target też Fibo rozciągniesz? Tak, mogę rozciągnąć. Tutaj mielibyśmy dwie opcje, bo jak widać tego targetu nie zebrali. No to można by było sobie spróbować pociągnąć od tego, no i tutaj ten target został zebrany na tej świecy jednogodzinowej. Pod targety masz jakie ustawienia Fibo, już Ci pokazuję. Wrzucę Ci screenshota, tak będzie myślę najłatwiej. Proszę bardzo. Dobra, dalej było Ondo. No Ondo podobnie. Jeśli spojrzymy na godzinówkę, na piętnastkę też to e, fajnie się prezentowało. E, tutaj mieliśmy dwa sygnały pod longa. Pierwszy był tutaj, zielona świeca, zielony trend, przełamanie tutaj, delty long short i money flow. E, super Zrespektowany, że tak powiem, sygnał po potwierdzeniach. Później mała korekta, znowu wybicie i znowu sygnał pod longa, zielona świeca, zielony trend, tutaj potwierdzenie z indykatora, delta long short, bardzo dużo potwierdzeń i pocisnęliśmy w górę aż do strefy oporu z indykatora numer trzy. I tutaj jakbyśmy sobie rozciągnęli Fibonacciego pod targety, no to widzimy jeden dwa siedem dwa pięknie zebrany, nieprzebity, tylko troszkę podziurawiony knotami, więc nawet jeśli założylibyśmy wejście tutaj z tej kropki, z tego sygnału wraz z potwierdzeniami i przeciągnęli aż do naszego targetu, no to mamy prawie jeden do pięciu, pięć do jednego risk to reward ratio. Więc to również tutaj świetnie wyglądało. Siema Mario. Dobra. Jakieś pytania co do Ondo jeszcze, czy tutaj w miarę jasno wyjaśniłem? Ty Fibo zawsze po targety od góry do dołu rozciągasz? Nie. Jeśli szukamy targetów pod wzrostem, to rozciągam od góry do dołu, a jeśli bym szukał targetów, żeby Ci to dobrze pokazać, pod, pod spadki, no to rozciągam sobie od dołu do góry. Widzisz, i tutaj też weszło to jeden dwa siedem dwa. E, Przy tych samych ustawieniach? Tak, tak. Przy tych samych. Tutaj nie zmieniam. Dobra, dalej mieliśmy galę. Mhm. No i tutaj ta sama sytuacja co na większości altcoinów. Sygnał. E, tutaj widzę, że błąd jakiś z trendline'em występuje. Zwrócę na to uwagę e, przy następnej aktualizacji.
No bo tutaj coś jest z tym trendline'em nie tak. No ale dobra, przejdźmy do samego rozegrania. Mieliśmy sygnał pod longa, zielona świeca, no trend żółty, nie bierzemy go pod uwagę, no bo tutaj jest coś z nim nie tak. Tutaj widzimy przełamanie delty long short nad wartość zero, więc byczy sygnał. No i pięknie pocisnęliśmy sobie do samej góry. Tutaj myślę, że jakbyśmy sobie również pociągnęli Fibonacciego z targetami, no to widać, że idealnie jeden sześćset osiemnaście zostało zebrane. Więc jeśli bralibyśmy sobie tutaj pod uwagę wejście na tym sygnale, tutaj widzimy lokalną bandę wsparcia i, i z indykatora numer trzy strefę wsparcia i pociągnęli sobie tutaj target, no to mamy risk to reward ratio osiem siedemdziesiąt do jednego, więc też świetnie. Co do sytuacji aktualnej, no to widzimy tutaj, pomijam ten diament szytujący, no bo oprócz niego nie mieliśmy żadnych potwierdzeń innych, więc taki sygnał jest do wyrzucenia do śmieci, ale warto sobie zwrócić uwagę na to, że tutaj z timeframe'u piętnastominutowego mieliśmy czerwoną kropeczkę, yy, niedźwiedzią świecę. Yy, Tutaj również money flow i delta long short yy, poniżej zera, yy, więc no tutaj był dobry sygnał również pod shorta. Widzimy, że tutaj przebiliśmy się, yy, otworzyła nam się nowa piętnastka yy, pod naszym lokalnym targetem jeden dwa siedem dwa, został zretestowany ten poziom i myślę, że tutaj mamy wolną drogę do spadków w dół, choć na shorta już jak dla mnie jest trochę za późno. Wejście myślę, że takie maksymalne mógłbym na tym knocie przeprowadzić. No ale tutaj jakbyśmy chcieli się ustawić, no to e, gdzieś e, tutaj nad ten lokalny opór, na chwilę wyrzucę to Fibo, o, pod ten lokalny opór i myślę, że take profit gdzieś e, w okolice lokalnego wsparcia. Jeszcze jakieś coiny? Albo pytania? <coughs> Chwilę, okej. W ogóle przypominam, że jeśli napiszecie do mnie na P V wiadomość, żebyście chcieli, do, do, do nowych osób, żebyście chcieli otrzymać darmowy okres próbny, no to na pięć dni taki można otrzymać całkowicie za darmo i sobie potestować indykatory, zobaczyć, czy, czy one Wam podchodzą, czy nie, i czy warto się zdecydować na zakup.
Dobra, ile kosztuje teraz Twój indyk? Wiesz co? Jest wszystko opisane na tym kanale. Ja Ci tutaj podlinkowałem, wejdź sobie i tam przejrzyj. Tam masz wszystkie ceny. Dobra. Tutaj na filu, jak sobie patrzymy z piętnastki, no to dobry sygnał, z godzinówki również. No ale przejdźmy sobie tutaj do tego sygnału, który się tutaj pojawił. Zielona świeca, zielony sygnał, trendline, tutaj potwierdzenie indyk numer dwa, więc mamy już czwórkę potwierdzeń. No i ciągniemy sobie tutaj do lokalnego targetu, pyk. jeden dwa siedem dwa, pięknie zebrane, risk to reward ratio pięć do jednego. No proszę bardzo, tutaj pokazałem. Tutaj mamy knocika, low i mamy piękny targecik. No dlaczego z tego knocika? No bo tutaj najbardziej rzuca się dla mnie w oczy, no tak po prostu go wybrałem. Tutaj żadnej reguły nie ma, równie dobrze mógłbyś tutaj z całej tej strefy sobie poprowadzić tego Fibonacciego i wyszłoby ci w miarę podobnie, zobacz sobie. Też został ten poziom zrespektowany. No tak, no tutaj z całej tej strefy można było sobie te poziomy wyznaczyć. Akurat ten knot rzuca się jak dla mnie w oczy i tutaj ten również, więc ja z nich sobie tutaj zdecydowałem wyznaczyć to Fibo. Fibo. Dobra. Dalej mamy refa. No, jak ja napisałem. <laughs> Dobra. Ref, no i tutaj sytuacja podobna jak do wszystkich altcoinów, no bo tutaj jak sobie spojrzymy na wykres total trójki, no to też widzimy wzrost, więc e, oczywiste jest to, że większość altów będzie również dzisiaj rosła. No ale no tutaj też to mogę omówić. E, sygnał pod longa piękny mieliśmy. No i tutaj e, Ktoś mógłby zapytać, gdzie rozmieścić take profit, czy pod lokalnym oporem, czy pod tą strefą. Ja osobiście rozmieściłbym pod tą strefą wsparcia z indyka numer trzy, jest ona po prostu pewniejsza. No i dobra, no i ciągniemy sobie Fibonacciego albo z tego, albo z tego knuta. Ja wolałbym z tego. Pyk. I widzimy, że tutaj idealnie zebrane, cisną jeszcze dalej do tej strefy oporu po tę likwidację. Ciągniemy sobie risk to reward ratio pięć do jednego prawie w zaokrągleniu, więc super wynik. Dobra, saga. No i tutaj sytuacja odmienna. Żadnego tutaj porządnego sygnału nie mieliśmy. Na longa tu mieliśmy jeden, ale e, brak większej ilości potwierdzeń. Wypłaszczenie trendu. Może tutaj z godzinówki coś się pojawi. O, mamy. E, I tutaj już nam o wiele więcej to mówi. E, zielona kropeczka, zielona świeca, zielony trendline, przełamanie, delta long short powyżej zero, money flow na zielono. Można było sobie tutaj pozycję e, super zapiąć. Tutaj stop loss nisko. No i take profit e, również można było sobie wyznaczyć tutaj z tej metodologii jeden dwa siedem dwa. Widzimy, pyk. trzy trzydzieści do jednego risk to reward ratio. Piękny trade. Pomimo ciężkiej sytuacji tutaj z wypłaszczeniem trendu. No. Macie w ogóle jakieś propozycje co do e, przyszłych aktualizacji e, indykatorów? Może byście coś chcieli dodatkowego zobaczyć albo coś wymaga poprawy? To chętnie skupię na tym uwagę. Jakiś dodatek albo zmiana, może coś nie pasuje.
Tutaj widzę, że piszecie tu. Poczekam. Ja jeszcze nie mam, ale myślę go nabyć e, po wsocie. A korzystałeś z okresu próbnego? No to wiesz, skorzystaj sobie z okresu próbnego i wtedy sobie zadecyduj. Przy okres próbny, wiesz, cię nic nie kosztuje. Za szybko miesiąc minął, praca, obowiązki i słabo z czasem. No, to też miałem ciężki miesiąc. Choć ten okres.
Siema, można mówić, czy trzeba pisać?
Siema, no możesz powiedzieć.
A, bo, bo nie wiedziałem, bo nagrywasz. No, wiesz co, ja bym wziął tylko za jakiś czas ten okres próbny, bo teraz mam jeszcze trochę rzeczy, a za chwilę będę miał wolnego więcej i wtedy na spokojnie. A możesz jeszcze raz powiedzieć, Elf, e, te potwierdzenia, bo tam w którymś momencie cztery wymieniłeś, e, na co zwracać na uwagę właśnie, potwierdzając?
Wiesz co, no można zwracać uwagę na różne rzeczy. No tutaj na przykład na przypadku, w przypadku tej sali, no to na pewno można było sobie zwrócić uwagę na kolor świeczki, tak? Mieliśmy jasno-zielony.
Mhm. No tak, bo mówiłeś świeca, banda, no.
E, tutaj, no, e, kolor trendline'u zielony, kolejne potwierdzenie, kropeczka zielona, no i tutaj na przykład indykator numer dwa. Widać, że mieliśmy przełamanie delty long short nad wartość zero, więc to również jest byczy sygnał, czwarte potwierdzenie.
Czyli czwarte potwierdzenie. A no powiedz na przykład, robiłeś jakieś statystyki, na przykład takie cztery potwierdzenia, jak wchodzą statystycznie, ile na ile?
E, Wiesz co, nie liczę statystyki, bo stosuję różne risk reward ratio. Nawet jak mi nie wejdzie trade, a mam risk reward ratio jeden do pięciu, no to e, pokrywa mi się to, tak? E, mogą mi nie wejść trzy trade, a wejdą dwa i tak jestem w zysku.
A no rozumiem, rozumiem. I tak jesteś w zysku, jasne. Ale myślałem, że po prostu nawet sobie tak sam dla siebie patrzyłeś mniej więcej, jak to się pokrywa, nie?
Nie no, bo wiesz, traduję od półtora roku na tym, no to wiesz, mam tutaj e, taki ogólny e, rezultat, więc widzę.
Mhm.
E, tak, z shortami jest podobnie, też szukamy czterech potwierdzeń i też można na takich bazować.
No dobra, dzięki, e, ten. Wyłączam się i będę się odzywał do ciebie.
Spoko, spoko. Ogólnie słuchajcie, tutaj te y, live'y będą cykliczne. W każdą niedzielę y, Będziemy mieli live o dwudziestej trzydzieści, więc ja jak najbardziej zapraszam. W każdą niedzielę będziemy sobie omawiać. Dzisiaj trochę mnie czas goni, ale no chwilę też posiedzieliśmy. Ja jestem pierwszy raz u Ciebie, bo wcześniej na C S T słuchałem analizy, także wygląda fajnie ten indykator. Chętnie też napiszę jutro na priv. Fajnie te targety z Fibo, okazja na rzecz do nauki. Dzięki, ale spoko i zapraszam do, do kontaktu po okres próbny. Kado, spoko. Słuchajcie, mm, tak jak mówię, dzisiaj trochę czas goni, ale będziemy się widzieć tutaj w każdym tygodniu. Też tutaj na naszym kanale YouTube od indykatora będą pojawiały się jednominutowe wrzutki z analizą techniczną i z zagraniami z indykatora. Myślę, że dwie przynajmniej w każdym tygodniu będą się pojawiały, więc będę tutaj linkował i, i zapraszam do obejrzenia. Myślę, że tutaj fajna forma nauki i też, i też że tak powiem, próby zarobienia pieniędzy, no bo będzie można z tych wejść sobie korzystać. No a na ten moment kończymy. Dziękuję Wam za obecność. Zapraszam w następnym tygodniu też na live'a. Myślę, że posiedzimy trochę dłużej. No i życzę udanego tygodnia. Dzięki.